Domyślne dźwięki w Trainz, co chodzi o toczenie się wagonów, nie są zbytnio atrakcyjne, zresztą jak słychać. Przypomina to bardziej jazdę jakiejś małej lokomotywki zakładowej po bocznicy kolejowej. Dlatego dzisiaj zajmiemy się wyposażaniem starych, czy tam ogólnie dodatków wagonów, które nie posiadają żadnego tak zwanego bogeysoundo, czyli dźwięku wózka. Podczepimy w pliku konfiguracyjnym specjalny kontener i wyposażymy w osobne dźwięki dane wózki. Tutaj mam wagony dosyć stare już dodatki z 2010 roku. Mam wagony 408W i 412W. Wagony 408W posiadają wózek 1XTA. Do tego wózku 1XTA podczepiłem coś takiego jak Freight Wagon bogeysound 1 autorstwa US 6099. Oprócz Freight Car bogeysound 1 na DLS-ie jest też, oprócz wersji pierwszej tego dźwięku wózka, jest też wersja druga, która waży trochę więcej. Także niestety, żeby je pobrać, to raczej przydałby się tutaj FCT. W każdym razie wersja druga jest trochę inna dźwiękowo niż pierwsza, dlatego możemy sobie urozmaicić ten tabor. Tym razem, ponieważ wagony 408W mam już wyposażone w wersję pierwszą, wagony 412W jeszcze nie mają podpiętego dźwięku wózka. Tutaj mam jeszcze default wagon, nie zmieniłem fizyki w tych pozostałych, ale to następną razą. Otwieramy plik konfiguracyjny wózka tego Y25 z zależności i otworzymy sobie również wózek 1XTA i w naszym edytorze tekstu mamy taki kontener. Jest to kontener, który dodałem do pliku config.txt wózka 1XTA i żeby zaoszczędzić czas, ja sobie go po prostu skopiuję. Przechodzę teraz do wózka Y25 i umieszczę sobie go na przykład pod mesh table. I teraz tak, kolejna rzecz, kopiujemy kuid główny naszego wózka Y25 i wklejamy go pod linijkę buggy. I teraz zmienimy sobie w linijce track sound nasz dźwięk, który zwie się bogeysound 2. Ja sobie zrobię Ctrl C I pod track sound zrobię Ctrl V. To usuwam, ponieważ zawsze się kopiuje cuid z nazwą. I teraz przeskroluję jeszcze tu niżej do cuid table i dodam sobie 0. Wstawię parę tabulatorów i wkleję, powtórzę tutaj cuid z pola track sound, żeby jeszcze widniał powtórzony wpis w cuid table. Zapisuję Ctrl S, wyłączam edytor, zatwierdzam zmiany, klikam dwukrotnie, wszystko jest w porządku, nie ma błędów. I teraz mogę uruchomić grę i sprawdzić, czy pod wagonami, które mają podczepiony ten właśnie wózek, będzie nowy dźwięk wózka. I teraz możemy sprawdzić, jak spisuje się nowy dźwięk wózka. Jeśli zestawimy sobie mieszany skład z wagonami o różnych wózkach, gdzie jedne będą miały podczepiony na przykład ten bogeysound 1, a drugie ten drugi, To możemy urozmaicić sobie dźwiękowo naszą sesję. Zachęcam również do znajdywania nowych czy innych różnych dodatków na DLS. Wystarczy wpisać w wyszukiwarkę bogeysound lub bogeysound i wtedy można sobie poprzez zmianę w konfigu TXT dodać nowe, lepsze dźwięki. Dziękuję za obejrzenie i pozdrawiam.